No, gratulacje, ładne zwycięstwo. Nie dość, że w finale ścisłym męska czołówka, to jeszcze dla waszego zespołu, który spokojnie sobie zagrał fajną balladę, zwycięstwo.
Mówisz?
Tak.
Naprawdę spokojnie? Tak wyglądało?
Myślę, że było tak.
Wiesz co, ja byłem...
Dużo było disco i muzyki elektronicznej.
A, mówisz o tym, bo myślałem, że chodzi ci o to, że spokojnie, że w ogóle wyszliśmy na pełnym luzie. Nie, ja słuchajcie, ja byłem bardzo podekscytowany, bardzo zdenerwowany, jest taka trema. Natomiast faktycznie y, piosenka, y, ballada jakby była, y, no, y, absolutnie się wyróżniała y, wśród wszystkich artystów, bo każdy grał troszeczkę na inną nutę, a my kochamy ballady i zawsze będziemy je grali po prostu, uwielbiamy.
Ale w Polsce coś często wygrywają ballady właśnie na takich festiwalach.
Wiesz co? Y, Kurczę, nie przyglądałem się tak szczerze mówiąc temu. Niemniej jednak będę musiał sobie odświeżyć trochę pamięć, zobaczyć jak to wygląda, ale chyba po prostu Polacy, my Polacy lubimy y, fajne, melodyjne piosenki, takie do serducha, do przytulenia.
Wasz zespół spokojnie i konsekwentnie buduje swoją karierę i, i rozwijacie się. To taki sposób na, na zdobycie popularności i trwaniu?
Znaczy, nie, wiesz co, nie, znaczy nie, nie, nie myślimy w ten sposób, że to jest sposób na zdobycie popularności. Nie, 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 nie idziemy tą drogą. Jeśli to się dzieje, to to jest po prostu urocze i piękne. Natomiast my jakby idziemy taką krok po kroku, powoli, ale ta machina się rozpędza, po prostu nie chcemy się zatrzymać. Nie, nie mamy ochoty wejść i za dwa lata po prostu powiedzieć do widzenia, nie ma nas. Nie, chcemy grać bardzo długo, chcemy was u-, uraczać taką piękną muzyką. Tomek ma coraz więcej po prostu super weny, więc po prostu ja cały czas z niego ciągnę, słuchajcie, <laughs> i warto.
Jak będziecie balowali zwycięstwo?
Słuchaj, wiesz co, nie wiem, yy, jesteśmy zespołem po prostu, w którym rock and roll jest tylko w nazwie, po prostu my kładziemy się spać o dwunastej w nocy, no i... Ale nie, nie wiem, nie wiem. Tak naprawdę czekają na nas, nie wiem co się wydarzy, mam nadzieję, że dzisiaj y, się wyśpię. <laughs>
A co zrobicie z nagrodą?
Nagroda idzie na, bur- na biurko naszej pani menadżer Justynki. Justynka, pozdrawiamy cię serdecznie, to ona na nią zasłużyła i ona ją dostaje.
Ale też nagroda pieniężna.
Aha, o kurczę.
A, trzydzieści tysięcy.
A ja zapomniałem o tym całkowicie, Monia. Nie. Wiesz co? Kurczę, nie, ja o tym zapomniałem całkowicie. Masakra. Ja to chyba pojadę na wakacje wreszcie.
Całe wakacje pracowaliście, koncertowaliście.
Wow. Wiesz co, cały czas pracujemy, cały czas koncertujemy. E, nawet jutro e, po prostu nie przerywamy, przyjeżdżamy o trzeciej, wstajemy o siódmej, e, próba, koncert i tak dalej. Jutro jedziemy do Myszyńca, serdecznie wszystkich zapraszamy na miodobranie do Myszyńca.
Dziękuję za rozmowę.
Ja bardzo dziękuję. Cześć, z tej strony Wolwer. Zostałem sam, niestety Tomek uciekł. Serdecznie pozdrawiamy portal dwadzieścia cztery starogard kropka p l.